Obora została wyposażona w dwa roboty udojowe Lely Astronaut A pięć, które mamy dosłownie tutaj po tej stronie, za nami, tak. Dwa systemy usuwania gnojowicy Lely Collector. Pierwszy model Lely Collector C jeden oraz drugi Lely Collector C dwa oraz podgarniacz paszy Lely Juno. Generalnie różnica tutaj w tych kolektorach jest pomiędzy czasem ładowania a czasem pracy. W modelu C jeden jest to czterdzieści procent czasu pracy, a sześćdziesiąt procent czasu ładowania. Natomiast w modelu C dwa jest to sześćdziesiąt procent czasu pracy do czterdziestu procent ładowania dzięki zainstalowaniu ładowarki indukcyjnej. Tutaj była bardzo duża dywagacja podczas budowania obory, czy miałby to być system utrzymania ściołowy, czy mają to być posadzka pełna, czy też ruszta. Pan Łukasz Rykowski tutaj pojeździł z nami po wielu oborach, no i zdecydował się na to, jednak zobaczył, że w każdym z tych warunków te nasze roboty pracują, sprawdzają się i podjął decyzję o zakupie naszych urządzeń. Są tutaj dwa roboty udojowe, każdy z tych robotów ma zainstalowane dwa rodzaje paszy stałej do możliwości karmienia oraz jeden rodzaj paszy płynnej, system identyfikacji krów, system wykrywania rui, program zarządzania stadem Lely Horizon, który również funkcjonuje w aplikacji mobilnej. Jest on czysty, przejrzysty i usprawnia hodowcy codzienną pracę z, z urządzeniami, z krowami.
Ogromną wagę hodowcy przywiązują również, yy, wyposażając swoje yy, obory w roboty, do szybkiego i sprawnego serwisu. Jak to wygląda tutaj?
Mamy serwisantów, którzy są e, działający dwadzieścia cztery na siedem, jest osoba dyżurująca trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku, także nie zostawiamy hodowcy w potrzebie, jeżeli się maszyna popsuje.